Na koniec przechodzimy do reprezentacji liczb zespolonych oraz ich interpretacji. Postać algebraiczną już znasz. Polega to na tym, że liczbę zespoloną z prezentujemy w postaci x dodać yi. X to jest część rzeczywista, y to jest część urojona. I pamiętajmy o tym, że x, y muszą należeć do rzeczywistych, czyli są to liczby rzeczywiste. Tej postaci używa się w obliczeniach wszelkiego rodzaju, czyli jeżeli w zadaniu będziesz miał napisane oblicz, to najczęściej wystarczy użyć postaci algebraicznej. Postać wektorowa czy też geometryczna, czyli uporządkowana para liczb, jest to postać stosowana przy interpretacji geometrycznej liczb zespolonych. Polega to na tym, że liczbę zespoloną prezentujemy w postaci uporządkowanej pary liczb x, y, czyli część rzeczywista, część urojona. Kolejną postacią, o której nie mówiliśmy w tym filmie, jest postać trygonometryczna, czyli z jest równe moduł z razy cosinus alfa dodać sinus alfa razy i. Tutaj moduł z jest równy pierwiastek z x kwadrat dodać y kwadrat, natomiast alfa jest argumentem liczby zespolonej z. Tą postać wykorzystuje się przy obliczaniu potęg liczb zespolonych, korzystając ze wzoru de Moivre'a. Ostatnia postać wykładnicza jest równa moduł z razy e do i razy alfa. Postać wykładnicza jest bardzo mocno związana z postacią trygonometryczną, ale o tym będzie mowa w innym filmie. Postać wykładniczą stosuje się najczęściej w powiązaniu z wzorami Eulera, które używane są najczęściej w powiązaniu z funkcjami trygonometrycznymi. Co powinieneś koniecznie zapamiętać? No więc po pierwsze, jednostka urojona, którą oznaczamy symbolem i, jest równa pierwiastek z minus 1, a każdą liczbę zespoloną można zapisać w postaci algebraicznej, czyli z jest równe x dodać yi. Zawsze pamiętaj o tej postaci liczby zespolonej. Za pomocą jednostki urojonej można obliczać pierwiastki z liczb ujemnych, a za pomocą liczb zespolonych można znaleźć rozwiązanie każdego równania kwadratowego. O tym też mówiliśmy w tym filmie. Każdą liczbę zespoloną można przedstawić na wykresie o dwóch osiach: osi rzeczywistej oraz osi urojonej. Na koniec coś dla studentów fizyki, elektroniki i telekomunikacji oraz automatyki i robotyki. Pamiętaj, że liczby zespolone mają wiele zastosowań, dlatego warto jest dobrze je zrozumieć, bo najprawdopodobniej jeszcze nie raz się z nimi spotkasz na studiach.